Cześć, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem foreverlife, a dzisiaj sobie pogramy w Battlefielda trójkę na serwerze multiplayer. Jest to mapa kanały, tryb tam drużynowy deathmatch. O, jak widzimy, już mamy pierwszego fraga za reanimację i za zabicie. No. Mam, w Battlefieldzie mam nick XSoldierX dwa tysiące dwa. Gdyż mój bracik na tym koncie tak grał, a on kupił premium, więc chciał mieć ten. Ale i tak zamierzam swojego Battlefielda kupić, od razu mówię. Więc yy, tak, co by tu powiedzieć. Coś o kanale powiem, że tam możecie zobaczyć, że, na, że kanał jest tak jakby już rozpoczęty, pro, że już go zaczynam prowadzić, że... Ej, ile? cztery na jeden, no. Że kanał już tam ma awatara, ma tło. Wszystko już tam powoli się zaczyna na nim rozkręcać się. Na razie wszystko muszę robić sam, gdyż nie mam tam żadnego grona widzów czy coś. Yy, nagrywam to chyba dla siebie, lol. Nie no, ale wiadomo, że to ktoś zobaczy. O, to jest mój. No nie, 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 nie. Fuck. Musiał mnie... O, żyje. Dobra. Jak... Oj, teraz nie miałem szans. Jak widzicie, jestem trochę dość dobry w Battlefielda, lecz w porównaniu z moim kolegą takim jednym, on się nazywa chyba Brutal, Brutal Soldier, Soldier, to z nim nie mam w ogóle porównania. Na, mam tak, mam czterech kolegów, którzy grają w Battlefielda, a on je, nie, pięciu, pięciu, a on jest, napierdziela wszystkich, ma osiemdziesiąty dziewiąty orzełek. Ja nie mogę, on jest tak, nie wiem jak, tak znolifowany, że on se odlicza, kiedy będzie miał setną gwiazdkę. Nie, nie zabiję go, wiadomo, wiedziałem. Ach. Ale zamierzam grać, aż się rozgrywka skończy, jakby co? Czy... O fuck, o fuck. Skąd on strzela? A znowu ten snajper nie trafił. E, to chyba dość dobrze. No, z granata go ubiłem. To drugiego. Wow, ale ja mam na nagraniu mam skilla. Eee, co by tu... O fuck, o fuck. Co bym tu jeszcze mógł powiedzieć? Nie wiem, co bym jeszcze.
A, multi. Chciałem go z kosy pojechać, lecz ten tam był. O fuck, wiedziałem. jedenaście na trzy. Wow. E, tak, jeszcze mam takie, jak mówiłem, że mam tam grono kolegów, kolegów, to na pewno będę nagrywał z nimi. No na pewno będę z nimi nagrywał, e, bo tam jeden też nagrywa na, na ten, na YouTube'a i kolejny też zamierza nagrywać na YouTube'a. Więc to będzie taka gra z, koleg z kolegami. Aj, nie miałem szans. dwanaście na cztery, jak na teraz dobre staty. Jak na mnie trochę. Aj, nie ucieknę. Aj, granat. Nie, to ma ta, taka sama taktyka jak ja. Rzucam granatem i strzelam. A później jak zostałem mało H P, to dobijam. To dobiję. I napiszcie mi, możecie mi napisać w komentarzach, jak ktoś to zobaczy, czy wam się podoba te tło. Gdyż bardzo mnie to interesuje. Oj. Bardzo mnie interesuje to, czy wam się podoba. E, to jakby nie napracowałem się nad nim zbyt... Jeden strzał jest. Nie, nie napracowałem się nad nim zbyt długo, bo to chyba ile? Pół godziny? Nie, pół godziny, piętnaście minut to robiłem plus szukanie tego e, template'a, czyli żeby znaleźć na ten rok. Na dwa tysiące dwunasty po ten styl teraz. Ale nie no, to było trudno poszukać, gdyż każdy link był wygaś-, wygaśnięty. Boże, co drugi link? E, wygaśnięty. Nie, to ja go uratuję chociaż. A, zabij mnie. Z Usasa. O, mam baretkę za przygwożdżenie. Na kanałach to tylko gram na trybie drużynowego deathmatchu, a jak nie zabiję. Ja to wiedziałem, bo mogłem się cofnąć. Ile już mam, zepsułem staty? czternaście na siedem. Dobra. O, mamy skos.
E, mam... O, fuck. Plecy mi zrobił. trzynasty level. E, M, jak widzicie, gram bronią M szesnaście A trzy, mam z niej siedemset zabitych, zaraz będę miał z niej gwiazdkę. E, kolejną, już chyba ósmą. E, ma, e, mam do niej kolimator, kobrę kolimator. E, co mam na niej założone? Kobra kolimator to jest. E, chwyt przedni i ciężka lufa. To jest mój, moje ubranko tak jakby na tą broń. Kurde, ten z P dziewięćdziesiąt jest strasznie dobry. E, I to jest tak jakby te moje ubranko na tą broń. Mam Battlefielda Premium. No tak jak wspominałem na samym początku, że to z U S B-cikiem kupiłem, ale on i tak tu nie gra, więc nie będziecie mogli się spodziewać, że tylko ja tam będę nagrywał coś. Yy, odcinki będą się na sto procent... Jest, zabiłem go. The fuck? <coughs> Przepraszam. Yy, odcinki się będą pojawiać jeszcze z... What the f... Podwójne ten dostęp. Dobra, będą jeszcze się z kilku innych gier pojawiać. Ale jak na razie tylko teraz z tej nagrałem, bo z Minecrafta jako z pierwszej gry nie chciałem nagrywać. Nie wiem czemu tak wyszło, bo miałem już cholernie dużo kont. Ile to miałem kont? sto sześćdziesiąt miliardów. Na serio, miałem bardzo dużo kont na YouTube i na każdym musiałem mieć chociaż jeden filmik z głosem. Nawet jest jedno konto, gdzie pokazałem swoją twarz, bo tam poradniki jakieś nagrywam. No i do... No dobra. Weź... O, chciałem sobie wziąć to P dziewięćdziesiąt. Dobra, mam dziewiętnaście na dwadzieścia. Pogorszyłem sobie staty. Tu się chyba gra do czterystu ticketów, czyli jeszcze osiemdziesiąt ticketów. Filmik powinien się pojawić w sobotę lub piątek. Wolałbym, jakby był w piątek. Tak. Dla siebie. Bo bym mógł coś nagrać już na... No coś... Aj! Bym już mógłbym coś na sobotę nagrać. Choć jutro będą u mnie goście, więc będzie trudno coś nagrać, bo to będą oni od samego rana i będą do wieczora. Ale może jest teraz... Teraz... Może nagram jeszcze na sobotę, bo... Noż w dupę! Nie cierpię takich osób. Blokują, blokują, blokują. Gdzie on jest, the fuck? Mówiłem. Ich tam było trzech, P dziewięćdziesiąt jest. Ale możecie widzieć, że ja walę na pałę, a nie celuję, bo co tam celowanie. I dlatego mam celność jedenaście coś tam. A K D ratio mam chyba jeden, nie jeden, zero siedemdziesiąt osiem bodajże.
Ja nie, jak wiem, że kogoś zabiję, to ja nie celuję. O fuck! Nie udało mi się skoku, ale żyję. No nie, nie żyję. Albo, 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 albo. Przeżyłem. Ja przeżyłem. Dobra. Skitramy się. A. Dwóch zabiłem. Później mnie już trzeci zabił, bo nie miałem go szans zabić. Dzisiaj wbiłem... Dzisiaj grałem od szóstej rana i wbiłem dwa levele, bo miałem... Dzisiaj rano miałem level trzydziesty drugi, a teraz już mam trzydziesty czwarty. Myślałem, że go nie, nie zabiję. The fuck? Miałem chyba laga, jaki mam ping? dwadzieścia siedem. Dobra, przepraszam, musiałem wyciszyć na chwilę mikrofon, gdyż kasznąłem, a ja nie lubię, jak na nagraniu jest jak kaszlę. Bo to później tak nieestetycznie wygląda, słychać. Ale zabiję, haha. A i zginę. Albo? Przepraszam, że jestem teraz tak cicho, ale skupiam się w mojej rozgrywce. Aj. Nie miałem szans, dwóch tam było. Chyba, żeby, żebym zrobił Chucka Norrisa od tyłu, z przodu, tam, z plecy im. Aha, wbiłem dzisiaj dwa levele, bo nie byłem w szkole i bo jestem chory, tak jak wspominałem. No co? Boże, jakie to było teraz bez sensu, ale dobra, no dobra, niech im, be-, niech im będzie, o tak powiedzmy. Dobra. dwadzieścia pięć na dziewiętnaście, nawet dobre staty, jak na mnie. Koledzy tu nade mną mieli dwadzieścia pięć na trzydzieści ileś tam. Dobra, no to ja dziękuję za zobaczenie tego filmu. Może, możecie się popatrzeć jeszcze, jakie baretki dostałem. Dziękuję i cześć.